Mam lat pięćdziesiąt sześć, prowadzę działalność gospodarczą. Urządzenie używam cztery miesiące, czyli od kwietnia. Moja choroba, choroba Krona Leśniewskiego była bardzo poważną chorobą, a szczególnie w ostatnim czasie, kiedy odporność moja organizmu spadła bardzo nisko. Co tydzień miałam prawie stany zapalne. Choroba mi naprawdę nie pozwoliła pracować, normalnie funkcjonować. Efekty konkretne, taką, taką poprawę, jaką zaczęłam odczuwać, to po dwóch miesiącach. Zaczęłam lepiej się czuć. Ustały mi stany zapalne. Stałam się wyciszona, spokojniejsza. Czułam przypływ tak jakby energii. Mogę powiedzieć, że przy zastosowaniu tego urządzenia tak jakbym na nowo powstała do życia. I naprawdę jestem bardzo zadowolona, ponieważ cztery miesiące ja czuję się naprawdę dobrze. Ani razu nie brałam żadnych tabletek. Nie, nie zgłosiłam się do lekarza. Stany zapalne mi ustały. Także naprawdę jestem zachwycona to, że, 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 że zdecydowałam się zakupić to urządzenie.